Na uroczystym rozpoczęciu roku szkolnego 2024-2025. Uroczystość naszą rozpoczniemy od wprowadzenia sztandaru.
Od początku.
Witamy serdecznie na uroczystym rozpoczęciu roku szkolnego 2024-2025. Uroczystość naszą rozpoczniemy od wprowadzenia sztandaru i odśpiewania hymnu państwowego.
1 września to także ważna data. Tego dnia w 1939 roku atakiem hitlerowskich Niemiec na polską placówkę na Westerplatte rozpoczęła się II wojna światowa. Najstraszniejsza wojna w historii Polski i całego świata. Trwała 6 lat i pochłonęła ponad 50 milionów istnień ludzkich. Całość baczność. Sztandar szkoły wprowadzić. Poczet flagowy do wciągnięcia flagi państwowej wystąp.
Do hymnu państwowego.
Spocznij.
Witamy serdecznie na uroczystym rozpoczęciu roku szkolnego panią dyrektor Bogumiłę Gudzowską.
Wicedyrektor panią Izabelę Rożek i pana Wojciecha Juncewicza.
Przybyłych gości panią burmistrz Małgorzatę Zimną,
Panią wiceburmistrz Iwonę Prokop.
przewodniczącą Rady Miasta panią Jadwigę Gottfried, przewodniczącą Komisji Oświaty panią Wiesławę Leszczyszyn,
Przewodniczącego Rady Rodziców pana Marka Rudnikowicza. Grono pedagogiczne.
rodziców.
A przede wszystkim was, koleżanki i koledzy, dla których ten dzień jest jednym z najważniejszych dni w całym roku.
Teraz prosimy o zabranie głosu panią dyrektor Bogumiłę Gudzowską.
Zaproszeni goście, drodzy uczniowie, szanowni rodzice, nauczyciele i pracownicy szkoły. Mam zaszczyt powitać na rozpoczęciu roku szkolnego 2024-2025. Dla większości z Was to powrót po wakacjach w dobrze znane mury, do przyjaciół, ale jest tutaj dosyć liczna grupa pierwszoklasistów, którzy pierwszy raz są z nami. Powitajmy ich wielkimi oklaskami. Wszystkim Wam życzę udanego, pełnego zapału, radości roku szkolnego, pierwszoklasistom nowych doznań, nowych doświadczeń, nowej wiedzy i umiejętności, którą będą mogli zdobywać w murach naszej szkoły. Szanowni rodzice, to również dzień, kiedy mogę poprosić Państwa o współpracę, bo tylko współpracując, tylko razem działając na rzecz rozwoju Państwa dzieci, osiągniemy sukces i Państwo, my, no i oczywiście Wasze pociechy. Drodzy nauczyciele, drodzy pracownicy szkoły, w tym dniu życzę wytrwałości, zapału i oczywiście satysfakcji z wykonywanego zawodu. To dzięki Wam budują się fundamenty umiejętności i wiedzy tych tak licznie tutaj zebranych uczniów. Władze samorządowe nie bez powodu zawsze są z nami i na rozpoczęciu i zakończeniu roku szkolnego. Również dzięki współpracy z samorządem, z Radą Miejską, z panią burmistrz, te sukcesy są możliwe, bo tylko wsparcie samorządu, wsparcie rodziców, ciężka praca nauczycieli i wszystkich pracowników tworzy szkołę, tworzy to, że możemy te sukcesy odnosić. Rok szkolny 2024-2025 uważam za otwarty. Wszystkiego dobrego. Dziękuję. Jest to również moment, żeby powitać w naszym gronie księdza Wojciecha Przyborowskiego, który zastąpi księdza Tomasza. I wszyscy tutaj też bardzo serdecznie księdza witamy. Prosimy, żeby ksiądz nam się tu pojawił. Oczywiście liczymy na współpracę. Dziękuję bardzo.
Prosimy o zabranie głosu zaproszonych gości.
Witam Was, drodzy uczniowie, szanowni nauczyciele, rodzice oraz goście. Dzisiaj mamy rozpoczęcie roku szkolnego. Jest to czas wielu uczuć, radości, ponieważ cieszymy się, że znowu spotykamy się z naszymi koleżankami, kolegami oraz nauczycielami. Obawy, ponieważ nie wiemy, co nas czeka. Czy dany sukces, który chcemy osiągnąć, podołamy? Ale nie martwcie się, zawsze osiągniemy sukces i wierzmy to, małymi kroczkami dojdziemy do sukcesu. Dziękuję nauczycielom za to, że spełniają się w roli nauczyciela i to dzięki Wam uczniowie osiągają sukces. Rodzicom, bo to dzięki Wam również dzieci osiągają sukces, bo Wy najlepiej wiecie, jak motywować dzieci do nauki. Drogie dzieci, życzę Wam radości, osiągajcie jak największe sukcesy, wierzcie w siebie. Powodzenia!
Witam wszystkich bardzo serdecznie. W imieniu Rady Rodziców chciałbym zaprosić wszystkich rodziców do czynnego udziału i angażowania się w życie szkoły. Gdy rodzic się angażuje, to i dzieciom łatwiej przychodzi nauka. Szczególnie serdecznie witamy pierwszaków, dla których Rada Rodzica przygotowała skromny upominek. Zostanie wręczony przez wychowawców już w klasach. Wszystkim życzę udanego roku i samych szóstek i najwięcej sukcesów w tym roku. Dziękuję bardzo.
Dzisiejszy dzień to radosne spotkanie z koleżankami i kolegami po wakacyjnym wypoczynku, ale przede wszystkim niezwykły dzień i wielkie przeżycie dla nowo przyjętych uczniów naszej szkoły. To ich właśnie szczególnie witamy w naszej szkolnej społeczności.
Pamiętajcie, że nie taki diabeł straszny, jak go malują i że każdy z nas był kiedyś w zerówce i w pierwszej klasie. Początki na pewno nie będą łatwe, ale wierzymy, że nasza szkoła stanie się dla Was drugim domem, a nauka w niej niech będzie dla Was owocna i przyjemna.
Podział uczniów klas pierwszych w Szkole Podstawowej imienia Henryka Sienkiewicza w Jasieniu w roku szkolnym 2024-2025.
Klasa pierwsza: Ciemierz Hanna, Ciemierz Kacper, Czubek Zuzanna, Granos Antoni, Jęcek Julia, Knapczyk Bartłomiej, Kowalczyk Antoni.
Rudzińska Łucja, Nałęcz Wiktor, Dobrzański Kacper, Forman Antoni, Halczuk Wiktor, Jarmusik Dorian, Kociołek Patrycja, Gorczyński Dominik, Konował Oliwier, Kubik Dawid, Kurdyk Miłosz, Kuś Marcel, Płomińska Zofia, Poprawska Elena, Semenowicz Ola, Stachowiak Olimpia, Tur Amelia, Wasiak Oliwia, Zielińska Julia. Szewska Luiza, Ławicki Maciej, Łużna Hanna, Paschewnik Daria, Pokrywa Liliana, Ponomarenko Oleksandr, Kurbacka Kinga, Reichelt Fabian, Szczygłowska Nina, Szostak Maja, Śliwczyński Wojciech, Zając Maja, Żurawińska Maria, Żurawińska Zuzanna.
Teraz nastąpi losowanie wychowawców klas pierwszych.
Dobrze, po jednej osobie wybierzemy, tak? Chodź na środek. Dobrze. Zaczekaj. Czytamy. Kogo to wylosowaliśmy? Klasa pierwsza B. Wychowawczyni Barbara Kichart. To jest klasa, która z przodu stoi. Zapraszamy panią Basię.
Poczekaj tu, poczekaj tu.
Klasa pierwsza A. Wychowawczyni pani Anna Belcarz.
Kto to jest? Pierwsza.
Jeszcze jedna kartka, tak? A gdzie jest ta, co ostatnio ta?
Dobra, możesz wrócić do swojej klasy.
No. I klasa pierwsza C, wychowawczyni pani Iwona Wcisło. To tutaj, to tamta.
Dziś mamy przyjemność powitać naszych najmłodszych, koleżanki i kolegów, pierwszoklasistów, i symbolicznie wprowadzić ich do społeczności szkolnej. Pasowanie na ucznia to ważny krok w ich życiu i jesteśmy dumni, że możemy być jego częścią. Prosimy panią dyrektor o dokonanie pasowania na ucznia naszej szkoły.
Krasnoludki.
Klasa pierwsza A, gabinet 106, wychowawca pani Anna Belcarz.
Klasa pierwsza B, gabinet 07, pani Barbara Kichart.
Klasa pierwsza C, gabinet 104, pani Iwona Wcisło.
Klasa druga A, gabinet 107, pani Mariola Michniewska.
Klasa druga B, gabinet 108, pani Jolanta Mazur.
Klasa trzecia A, gabinet 103, pani Izabela Kubów.
Klasa trzecia B, gabinet 102, pani Monika Plamowska.
Klasa czwarta A, gabinet 202, pani Małgorzata Szewczyk-Sokalska.
Klasa czwarta B, gabinet 203, pani Marzena Rudzińska.
Klasa piąta A, terapia, pani Katarzyna Łuczak.
Klasa piąta B, gabinet 206, pani Agnieszka Gawron.
Klasa szósta A, gabinet 208, pani Sylwia Muchajer.
Klasa szósta B, gabinet 204, pani Margareta Przysmak.
Klasa siódma A, sala gimnastyczna, pani Joanna Brysk.
Klasa siódma B, sala gimnastyczna, pan Dariusz Silczak.
Klasa ósma A, gabinet 207, pani Agnieszka Prodyus.
Klasa ósma B, świetlica, pani Monika Kołodziej.
Po zakończeniu apelu prosimy o udanie się do swoich klas wraz z wychowawcami. Zbiórka na wyjście pod Centrum Pamięci na cmentarzu, godzina 10:15 na placu apelowym.
Baczność. Sztandar szkoły wyprowadzić.
Spocznij. Prosimy rozejść się do klas.
Tutaj jest, tam jest.